Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj porozmawiamy na temat tego, w jaki sposób wybrać właściwą partnerkę bądź partnera. Jeżeli więc chcesz zbudować udaną relację, to koniecznie obejrzyj ten film. Dwa słowa wprowadzenia, zanim przejdziemy do konkretów. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to jestem trenerem relacji damsko-męskich, flirtu, pewności siebie, podrywania, tego wszystkiego, co się wiąże z udanymi <laughs> relacjami z drugą połówką od 2006 roku i zauważyłem, że to jest jednym z bardzo dużych problemów większości osób, że często wiążą się z niewłaściwymi osobami i dopiero na własnej dupie, na własnym doświadczeniu przekonują się, że może to nie była tak naprawdę najlepsza opcja. Dlatego chcąc ustrzec się przed popełnianiem błędów, przygotowałem serię takich 3 filmów, w których będę opowiadał, w jaki sposób właśnie wybrać właściwą partnerkę. To jest film pierwszy z serii tych właśnie 3, które dla Ciebie mam przygotowane. I dzisiaj będziemy rozmawiać o samych błędach w procesie. Co ja mam na myśli, mówiąc o błędach w procesie? Mianowicie czasami popełniamy pewne błędy, nie zwracamy uwagi na to, w jaki sposób budujemy relacje, jaka jest baza do tego, ale też często w głowie sobie robimy jakieś takie pomysły na to, w jaki sposób poznać, czy jak rozpocząć tę relację, które nie do końca są dobre i zdrowe, no i niestety najczęściej prowadzą do błędów i do porażek. Więc zwróć uwagę na to, że w tym, co ja Ci będę mówił, to nie są jakieś super sztywne reguły, ale to są raczej wskazówki, rzeczy, na które powinieneś zwrócić uwagę. Więc nie powinieneś przez to przechodzić, ok, to ma być tak, to ma być tak, to ma być tak, tylko raczej jest to po to, aby obudzić Twoją pewną czujność, czy pewną jakąś tam Twoją spostrzegawczość, żebyś wiedział, czy w ogóle jest sens w tym kierunku zmierzać z tą osobą, czy może jednak nie do końca. Więc pierwszym błędem takim dość popularnym jest stosowanie pewnego rodzaju checklisty, czyli takiej listy cech, czy tego, kim ta osoba jest, czy ma być, i próba odhaczania kolejnych jak gdyby tam punktów, czy ona się na pewno nadaje do tego. I nie jest to najlepsza opcja, nie jest to najrozsądniejsza rzecz, dlatego że stosując tego typu checklistę możesz wpaść w pułapkę szukania kogoś idealnego. To po pierwsze.
Po drugie, czasami niektóre cechy jednak warto jest zaakceptować, prawda? Na korzyść tego, żeby inne cechy były takie, jak chcesz, prawda? Czyli gdzieś tam przymknąć trochę oko, a to zaakceptować. Więc nie stosuj takiej checklisty, bo ona może Ciebie trochę oślepić. To tak jak wyobraź sobie, że zatrudniasz pracownika, no i wiesz mniej więcej, co on powinien umieć, co on powinien potrafić, ale jeżeli zrobisz sobie listę takiego idealnego pracownika, to nagle się okaże, że nikt nie pasuje. Bo na przykład zatrudnisz programistę, który a i owszem będzie dobry w swoim fachu, ale na przykład będzie mało komunikatywny. Więc wiesz, trzeba to wszystko wyważyć i oczywiście warto zadać sobie pytanie, kogo ja szukam, jakie cechy są dla mnie ważne, które są absolutnie krytyczne, na przykład w obszarze przekonań religijnych czy politycznych, to jest jednak dość ważna rzecz. Natomiast rzeczy takie jakie ona filmy lubi, no to nie masz takiego większego znaczenia, bo czasami możesz obejrzeć horror, jak go nie lubisz, a ona czasami może obejrzeć na przykład film sensacyjny, który on lubi, więc tu zawsze można się jakoś dogadać. Więc nie stosuj takiej sztywnej właśnie checklisty. To jest właśnie, łączy się bardzo mocno z drugą rzeczą, drugim błędem, czyli takie sztywne reguły i obraz partnera. Jeżeli masz sztywne oczekiwania w stosunku do swojego partnera i patrzysz na rzeczy, które tak naprawdę nie mają większego znaczenia, jak powiedzmy wspólne pasje. I okazuje się, że ona nie dzieli jakiejś twojej pasji, ale spełnia zupełnie inne potrzeby, funkcje, tak to nazwijmy, w twoim życiu. Na przykład jest troskliwa, jest opiekuńcza, masz o czym z nią porozmawiać, tylko cholera jasna nie lubi, nie wiem, paintballa, bilardu, kręgli albo, nie wiem, za bardzo nie lubi uprawiać sportu, to jest to jakoś do zaakceptowania, prawda? No, zakładając, że jesteś w stanie nad tym przejść do porządku dziennego. Więc uważaj na takie sztywne reguły, taki sztywny obraz partnera, kim on powinien być, co on powinien robić. Jeżeli te różnice będą oczywiście zbyt duże, to wtedy jednak warto podjąć decyzję, że nic z tego sensownego nie będzie, ale uważaj, żeby one nie były sztywne i takie zbyt obowiązujące, taki wyciosany obraz potencjalnego partnera, bo zaprowadzi cię to donikąd. To jest trochę tak jak upierać się, że zostaniesz milionerem dzięki temu swojemu jednemu konkretnemu pomysłowi na biznes. On może się okazać być totalnie bezsensowny, prawda? Totalnie jednak nieprzystający do rzeczywistości i trzeba będzie zmienić ten pomysł, tak? Więc elastyczność w życiu jest również bardzo, bardzo, bardzo ważna. Trzecia kwestia jest taka, żebyś zadał sobie pytanie, jak chcesz spędzać czas ze swoją partnerką, jakie masz zainteresowania, żebyście tutaj, w tej przestrzeni zgadzali się. Ja nie mówię, że musicie się zgadzać w 100%, absolutnie nie. Możecie mieć troszeczkę inne zajawki. Mnie na przykład malarstwo jakoś tam nigdy nie zafascynowało, ale gdybym poznał kobietę, dla której malarstwo ją fascynuje, super, czemu nie? Mnie interesują rzeczy takie jak powiedzmy sport, muzyka, i na przykład fizyka, i lubię czytać książki, i lubię filmy science fiction, ale jeżeli kobieta moja będzie lubiła na przykład dwie z tych rzeczy, czy trzy, no to już będziemy mieli jakieś pole do popisu, prawda? Już będziemy mieli gdzie się tam porozumieć. Więc zastanów się, jak chcesz spędzać czas. Jeżeli ona jest domatorką, jednym słowem, lubi siedzieć tylko w domu i oglądać Netflixa i popijać sobie wino, no a ty wolisz raczej bardziej aktywny tryb życia, to pewnie nie jest to do końca dobra partnerka dla ciebie. Czwarta kwestia jest taka, to czy ona jest na twoim obiektywnym poziomie. Jednym słowem, wiesz, no to jest takie trochę brutalne, ale ludzie dobierają się pod kątem podobieństwa, jeżeli chodzi o poziom inteligencji, jeżeli chodzi o jakiś status materialny, status społeczny, ale również dobierają się pod kątem, to jest ciekawostka, na przykład ilości tkanki tłuszczowej w ciele. To jest zupełnie szalone i podświadome, ale zupełnie podświadomie ludzie oceniają mniej więcej, ile druga osoba ma tkanki tłuszczowej i tak się łączą po prostu ze sobą w pary. Więc zadaj sobie pytanie, czy ona jest mniej więcej na twoim obiektywnym poziomie. Bo jeżeli zwiążesz się z kobietą, która jest fajna, jest super i tak dalej, ale i chciałbyś móc z nią porozmawiać, a ona nie będzie szczególnie wysokich lotów, no to masz kłopot. Albo podobnie, jeżeli ty jesteś zwykły, fajny, prosty chłopak, a chciałbyś się związać z jakąś panią, na przykład prawnik, no to tu też będzie kłopot. Już pomijam to, że sam taki obraz, że chcesz mieć kogoś takiego, zamkniesz się na inne opcje, a wybierzesz sobie właśnie tego typu opcje, no niestety różnice między wami będą zbyt duże na poziomie intelektualno-emocjonalnym, no żeby coś tutaj doszło. Absolutnie nie bierz tego do siebie, bo ja uważam, że każdy ma prawo być taki, jaki chce. Może jedna osoba może być oczytana, inteligentna i nie wiadomo jaka, a druga może być bardziej praktyczna, świetna, na przykład w majsterkowaniu czy coś tego typu, prawda? Więc jak gdyby tutaj nie jest to w żaden sposób wartościujące, nie bierz tego do siebie, tylko zastanów się po prostu, czy pasujecie do siebie pod tym kątem. Dając taki kolejny przykład, no wyobraź sobie, że jesteś stereotypowym robociarzem, jak to się mówi, gdzieś tam jakieś proste roboty robisz, chociaż to już teraz też nie jest wyznacznikiem, ale no powiedzmy, że nosisz cegły na budowie, no i chciałbyś się związać z jakąś celebrytką. No to ta przestrzeń, no już nie mówię o celebrytce z Instagrama, ale takiej poważnej, gdzieś tam telewizja, media, filmy i tak dalej, no to ta przestrzeń między wami będzie zbyt duża, prawda? I nawet w sposobie zachowania, spędzania wolnego czasu, wypowiadania się, no i to po prostu się rozsypie. Więc warto szukać kogoś na mniej więcej twoim poziomie, a jeżeli chcesz kogoś na wyższym poziomie, no to warto pomyśleć, jak możesz sam osobiście na ten poziom się, że tak powiem, wywindować. Kolejna kwestia, również bardzo ważna, często pomijana, to jest, czy są trudności logistyczne. To jest ważne dlatego, że jeżeli jest problem taki, że dzieli Was dystans, długi, długi jakiś tam fizyczny dystans, prawda? Czyli nie mówię to, że się boisz się dotknąć, <laughs> ale dystans w sensie kilkaset kilometrów, no to się robi z tego problem, bo będziecie się mogli spotykać raptem raz na 2 tygodnie, będziesz mógł do niej przyjechać, może co tydzień będziecie się widywać, ona do Ciebie przyjedzie, ty do niej przyjedziesz, ale szybko zacznie to być męczące, więc jeżeli jest ten dystans, ale nie ma takiej ochoty z jednej i z drugiej strony, że w razie czego moglibyśmy się przeprowadzić, czy w jakiś sposób ułożyć swoje życie, to będzie to problematyczne. Po pół roku zaczniecie być tym zmęczeni, a i ty, i ona nie będziecie mieli za bardzo swojego życia, no bo cały czas będziecie każdy weekend ze sobą spędzali i będzie ciężko z kontaktem z na przykład z przyjaciółmi, ze znajomymi, czy realizacją jakiejś pasji, więc to jest dodatkowy problem. Inna kwestia, praca. Znam taką parę, u której bardzo mocno na rozstanie wpłynął fakt, że no niestety on pracował za dnia, ona pracowała w klubie nocami do białego rana i to 6-7 dni w tygodniu. No mieli niestety taką sytuację w życiu, że musieli taką decyzję podjąć. No i niestety no to też przez to nie spędzali w ogóle czasu ze sobą i to też bardzo negatywnie wpłynęło na ich relacje. Szósta kwestia to jest taka, czy oczekujesz, że ktoś się dla ciebie zmieni, że ktoś dla ciebie schudnie, przytyje, zmieni swoje pasje, zmieni swój charakter, osobowość, sposób ubierania. Nie możesz na to liczyć. To znaczy drobne jakieś tam zmiany, możesz powiedzieć sobie, że okej, fajnie by było, gdyby na przykład dziewczyna się bardziej elegancko ubierała, czy żeby facet trochę bardziej elegancko się ubierał. Ale wchodzenie w relację, zakładając, że facet z długimi włosami, nie wiem, te włosy obetnie, zgoli brodę, czy w ogóle zacznie się czymś zupełnie innym fascynować, nie ma najmniejszego sensu, nie ma najmniejszego znaczenia. Jest to bardzo głupi pomysł, dlatego że po pierwsze szansa na to, że to się wydarzy, jest nikła, a po drugie tego typu oczekiwania, no to nie jest fair w stosunku do drugiej osoby. Albo ją akceptujesz taką, jaką jest i nawzajem próbujecie się jakoś zrozumieć, nauczyć komunikować i dotrzeć, albo znajdujesz sobie dziewczynę, którą zaczynasz traktować trochę jak takiego pieska do wytresowania, żeby ci nie gryzł butów, nie? No, taka metafora, ale z czapy gdzieś wzięta, ale myślę, że rozumiesz dokładnie, co mam na myśli. Więc szukaj kogoś, kto ci pasuje, kto jest fajny, kto jest spoko, ewentualnie jakieś drobne rzeczy zawsze można dostosować, ale raczej zastanów się, raczej szukaj kogoś, kogo nie będziesz chciał zmieniać ani modyfikować pod swoją modłę.
Kolejna kwestia, czy te emocje są nagłe, one się zmieniają, są dynamiczne, kocham, nienawidzę, czy raczej są to emocje może mniej wciągające, ale znacznie bardziej stabilne. Jeżeli czujesz się z kimś dobrze, możesz rozmawiać, tęsknisz za tą osobą w taki normalny sposób, a nie w taki neurotyczny, tylko trochę tak jak, kurczę, zadzwonię, zapytam się, co tam u brata, co tam u mamy, trochę bardziej na takiej zasadzie. Chociaż to wiadomo, są zupełnie inne relacje i też zupełnie inne emocje, ale właśnie w taki bardziej stabilny sposób, no to w tym drugim przypadku jest szansa, że wasza relacja bardzo fajnie się ułoży i będzie bardzo fajna. Oczywiście na początku też jest dużo tej chemii, dużo tego takiego uderzenia różnych hormonów. Natomiast jeżeli te emocje są na początku stabilne, na początku takie ogniste, jest właśnie taka huśtawka emocjonalna, to warto dwa razy się zastanowić, czy to będzie miało sens, bo również zacznie cię to męczyć i zacznie być to dla ciebie ciężkim, że tak powiem, doświadczeniem. Kolejna kwestia to jest, czy jest pożądanie, czy raczej pragnienie. Czy chcesz z tą osobą spędzać czas, czy chcesz z nią rozmawiać, czy chcesz z nią spędzać naprawdę czas w jakikolwiek sposób, czy jest to oparte głównie na pożądaniu seksualnym. Jeżeli jest to głównie pożądanie seksualne, co na początku, to wiadomo, <laughs> może mieć sens, ale jest też jakaś taka granica. Mi się wydaje, że jak już się spotykacie kilkanaście razy, to już mieliście okazję na tyle się poznać, żeby zadać sobie pytanie, czy ja z tą dziewczyną chcę spędzać czas tylko dlatego, że zależy mi na czy raczej po prostu jest to osoba, której towarzystwo bardzo lubię i jest to dla mnie coś fantastycznego, wartościowego. Więc zwróć na to uwagę. Kolejna kwestia, czy dałeś sobie dość czasu? Dość czasu na poznanie tej osoby, dość czasu na nie tylko poznanie, ale jak gdyby sprawdzenie tej osoby, tak? Zobaczenie, jak między wami ta relacja się układa, ale również, czy dałeś sobie dość czasu po poprzednim związku? Bo takie przeskakiwanie w związku związek najczęściej doprowadzi do tego, że w drugi związek będziesz wchodzić z poczucia krzywdy, z poczucia braku. To trochę tak jak iść do sklepu najedzonym, a iść do sklepu, kiedy jesteś głodny bardzo, prawda? No to wtedy idziesz do sklepu, jak jesteś bardzo głodny, no to kupisz cokolwiek, prawda? Byleby się nażryć. Niekoniecznie zdrowe, niekoniecznie dobre dla ciebie i kupisz o wiele więcej niż tak naprawdę jak wtedy, kiedy jesteś gdzieś tam usatysfakcjonowany i jesteś w miarę szczęśliwy, ok? Będziesz miał po prostu tendencję do szukania kogokolwiek, kto da ci miłość, kto da ci bliskość, kto da ci jakieś tam poczucie no, bezpieczeństwa również, prawda? Więc też zwróć na to uwagę. Kolejna kwestia, czy ona widzi Ciebie takim, czy również on, jakim jesteś, czy swoimi wyobrażeniami. Oczywiście to jest jasne, że na początku jest gdzieś tam to patrzenie tymi różnymi wyobrażeniami, jest patrzenie tym, no bo to jest tylko to, na czym możemy się oprzeć, prawda? Na tym, co na niewielkiej ilości informacji się opieramy o drugiej osobie, więc jakieś tam wyobrażenia zawsze jest ta przestrzeń. Ale czasami za bardzo ludzie się w to wkręcają i tak jakby widzą ludzi przez różowe okulary i to jest w ogóle dla nich jedyny sposób, w jaki postrzegają drugiego człowieka. Nie mają takiego zdrowego dystansu, nie starają się poznać tej drugiej osoby. Jeżeli ta druga osoba na przykład wchodzi w... I to tak samo zadaj sobie pytanie, czy ty przypadkiem tak nie patrzysz? Bo jeżeli tak patrzysz, to znaczy, że powinieneś nabrać trochę więcej dystansu i dać sobie trochę więcej czasu na to, żeby poznać tę osobę i zobaczyć, kim ona naprawdę jest. I to tak samo w drugą stronę. Jeżeli druga strona za bardzo się zaczyna angażować i od razu chce wchodzić w jakieś poważne relacje, to nie do końca jest dobra motywacja. Inna kwestia jest taka, że warto zadać sobie pytanie, czy długo i dobrze się znać. Oczywiście długa znajomość, na przykład przy relacji na dystans, niekoniecznie oznacza, że dobrze siebie znacie, albo jeżeli spotykacie się rzadko, raz na, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, raz w miesiącu, to tak naprawdę się nie poznacie dobrze. Natomiast więc to jest pytanie, czy długo się znacie i czy dobrze się znacie. Co wiesz o tej osobie, o sposobie myślenia, o jej emocjach, o jej reakcjach na różne sytuacje, jakie ma ambicje, co tak naprawdę myśli, jakie ma wady, co jest najważniejsze i co wychodzi dopiero z biegiem czasu. I oczywiście to są rzeczy, które już poznajemy w relacji, ale w tych pierwszych miesiącach, powiedzmy sobie do roku, może do 2-3 lat max, kiedy poznałem drugą osobę, ale ja myślę, że już po paru miesiącach tak naprawdę wiesz, kim jest ta osoba i czy jesteś w stanie z nią ułożyć życie i na ile ciebie wkurza i na ile jesteś w stanie to zaakceptować. Kolejną kwestią, czy ta osoba chce się mocno związać, mocno i szybko związać, albo ty, czy masz tego typu tendencję. Czy celem nie jest mieć męża? Okay? Już powiedzieliśmy sobie o tym chęci szybkiego związania się z racji jakiegoś tam deficytów tutaj w swoim poczuciu własnej wartości, ale równie ważne jest to, czy dana osoba nie szuka po prostu kogoś do spełniania funkcji męża lub żony. No i okej, no jak chcecie podejść do sprawy trochę tak jak średniowieczni królowie, że okej, to jest żona z dobrego rodu, to weźmy sobie ją na królowo i niech mi dzieci urodzi, bo potrzebuję dzieci. A tak poza tym to będę miał kochanki i będę się bawił jak będę chciał, ona będzie bawiła się jak będzie chciała, będziemy mieli osobne sypialnie i nie ma znaczenia, czy się dogadajemy. Ważne jest, żeby spłodzić bachory.
No to jeżeli masz takie podejście, no to spoko, no ale też mi się wydaje, że w takiej sytuacji musicie jasno ustalić pewne reguły i oczekiwania, żebyście siebie nie krzywdzili, że chcemy założyć rodzinę i tyle, a może do końca nie do siebie nie pasujemy jakoś tam pod innymi kątami, to sobie będziemy mieli gdzie indziej kochanki. Wiem, że są takie układy i one nawet działają przez wiele lat, więc może to być jakieś rozwiązanie, ale zadaj sobie pytanie, czy to w ogóle ma sens. Więc nie szukaj męża, nie szukaj żony, tylko bądź otwarty na relacje. Jak znajdziesz osobę, z którą mógłbyś się związać, mógłbyś się dogadać, no to go for it, tak? Więc w ten sposób raczej myśleć. No i ważna kwestia jest taka, że tak nawiązując jeszcze do początku, do tych różnych reguł, czasami mamy jakieś wyobrażenia i oczekiwania, kogo chcemy mieć w swoim życiu. Kogo chcemy mieć w swoich relacjach, gdzieś tam, żeby po prostu był w naszym życiu, ale nie do końca jest to dobry pomysł. Więc no, gdzieś tam może się okazać, że tak naprawdę nasze potrzeby spełni ktoś zupełnie inny. Na przykład dziewczyna, która będzie spokojniejsza. Dziewczyna, która może będzie właśnie mniej spokojna. Da nam to coś, czego od życia pragniemy. Więc spróbuj porandkować troszeczkę z kimś innym. Jeżeli masz, ja tak kiedyś miałem, że myślałem, że dla mnie to kobieta to musi mieć biznes jakiś tam i tak dalej, i tak dalej. Musi robić biznesy, żeby do mnie pasowała i tak dalej. I fajnie by było znaleźć tego typu kobietę, ale z drugiej strony bardzo lubię również artystki. W pewnym momencie otworzyłem się tak i sobie pomyślałem, kurde, artystki też są fajne, też są to kobiety, z którymi można inteligentnie porozmawiać na jakiś tam głębszy temat. Więc po prostu spróbuj randkować z kimś innym, jeżeli do tej pory nie znalazłeś nikogo fajnego, pasującego do ciebie, bo to może być właśnie coś, co no, sprawi, że znajdziesz kogoś, kogo w ogóle się nie spodziewałeś. To trochę tak jak ze spróbowaniem nowej pasji, o której nie myślałeś, że może ci się spodobać, albo spróbowaniem dania, o którym nigdy nie myślałeś, że może być smaczne.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, korzystając z przycisku poniżej, i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciejmoroz.pl, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacje i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.